Jedyną legitymacją, jaką mam, jest ta legitymacja. Jest Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej pokazująca, że mam prawo czuć się jej dumnym obywatelem i że żaden polityk, żaden prezes, żaden szeregowy poseł, żaden prezydent nie jest w stanie mi tej legitymacji z rąk wybrać. Ci, którzy próbują przejąć władzę w sposób nielegalny i nielegalny sposób rządzić polskimi obywatelami, ustępują tylko przed ich siłą. I nie możemy pozwolić na to, że pod płaszczykiem epidemii będzie zabierało nam się wolność, będzie zabierało nam się demokrację. To dziś żaden z nas, obywateli Rzeczpospolitej, nie może powiedzieć, że jest apolityczny. Jesteśmy w tym po uszy, po same uszy. I musimy przez to przejść, mając świadomość tego, kim jesteśmy i mając świadomość tego, że jest nas większość, bo zdecydowana większość z nas nie należy do żadnej partii politycznej. Nasze rachunki nie należą do żadnej partii politycznej. Nasze dzieci nie należą do żadnej partii politycznej, podobnie jak nasi rodzice i wszyscy seniorzy w tym kraju. Jesteśmy obywatelami Rzeczpospolitej. To nasza legitymacja partyjna.